Rozpoczęła się wielka przeprowadzka zbiorów Biblioteki Uniwersyteckiej we Wrocławiu. Najpierw do pudeł trafi 2,5 miliona czasopism, gazet i starodruków, a za kilka miesięcy także książki. Wszystko zostanie przewiezione do nowego gmachu biblioteki. Jak będzie przebiegać ta niezwykle skomplikowana i kosztowna przeprowadzka, o tym w relacji Łukasza Ciony.
Pan Przemysław Bęben jest jedną z 18 osób, która przez 8 godzin dziennie przygotowuje gazety i czasopisma do przeprowadzki. Każdy egzemplarz musi dokładnie obejrzeć i zdezynfekować.
Wiążemy w jakieś takie poręczne paczki, żeby to można było później szybciutko, ładnie popakować do jakichś pojemników. No i żeby ta przeprowadzka szybciutko poszła.
Problem w tym, że przeprowadzka zbiorów bibliotecznych nie będzie ani szybka, ani tania.
20 milionów to jest suma przeznaczona na zakup nowych regałów, głównie regałów kompaktowych. To jest ten zasadniczy koszt.
Cała przeprowadzka zbiorów bibliotecznych ma zająć około roku. Najpierw trzeba wyłonić w przetargu firmę, która będzie odpowiedzialna za specjalistyczny transport. Bez pomocy finansowej uczelni nie będzie na to stać.
Władze uniwersytetu liczą bardzo na wsparcie Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Zwróciliśmy się z oficjalną prośbą już jakiś czas temu i bardzo liczymy na pozytywne rozpatrzenie tej prośby.
Do zakończenia przeprowadzki gazety i czasopisma pozostaną spakowane. To oznacza, że do czasu przeniesienia ich do nowego gmachu biblioteki czytelnicy nie będą mogli z nich korzystać. Tak się stanie nie wcześniej niż za pół roku. Transport wszystkich zbiorów bibliotecznych do nowego gmachu Biblioteki Uniwersyteckiej ma kosztować około 40 milionów złotych i potrwać około roku. Problem jednak w tym, że w budżecie uczelni na ten cel jest kwota 40 razy mniejsza i nikt tak naprawdę nie wie, ile ta przeprowadzka może potrwać. Fakty, Łukasz Ciona.